Z Księgi Wyjścia. Amalekici przybyli, aby walczyć z Izraelitami w Refidim. Mojżesz powiedział wtedy do Jozuego: wybierz sobie mężów i wyrusz z nimi do walki z Amalekitami. Ja jutro stanę na szczycie góry z laską Bożą w ręku. Jozue spełnił polecenie Mojżesza i wyruszył do walki z Amalekitami. Mojżesz, Aaron i Hur wyszli na szczyt góry. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś ręce opuszczał, miał przewagę Amalekita. Gdy zdrętwiały Mojżeszowi ręce, wzięli kamień i położyli pod niego i usiadł na nim. Aaron zaś i Hur podparli jego ręce, jeden z tej, a drugi z tamtej strony. W ten sposób aż do zachodu słońca były ręce jego stale wzniesione wysoko. I tak pokonał Jozue Amaleka i jego lud ostrzem miecza. Czasem mówimy, że w życiu potrzeba nie tylko głowy, ale też i serca. Moglibyśmy podobnie powiedzieć, że na drodze, zwłaszcza na tej naszej drodze wielkopostnej, drodze wiary, drodze prawdziwego życia, drodze wychodzenia z grzechu, potrzebne są nie tylko nogi, ale potrzebne też są ręce. A więc nie tylko chodzi o to, żeby ruszyć się z miejsca, żeby uciekać, żeby wyjść, ale żeby zrobić to z kimś, kogoś chwycić, trzymać się Boga, coraz bardziej Go poznawać, być blisko i być razem z Nim. Dzisiejsza scena z Księgi Wyjścia pokazuje nam Mojżesza, który się modli i to jest dla nas jasna podpowiedź do tego, że nie da się przejść drogi wiary, drogi życia bez modlitwy. Od razu też dostajemy wskazówkę do tego, jak to robić. Przede wszystkim Mojżesz podnosi dłonie do Boga. A więc chodzi o to, żebyśmy my nasze życie takie, jakie jest, wznieśli do Niego. Nie kręcili się tylko wokół siebie, sami ze sobą, ale o Nim pomyśleli, do Niego wznieśli serce, to kim jesteśmy. Jego postawili na pierwszym miejscu. Po drugie, potrzeba, żeby teraz przed Bogiem znalazło się nasze życie takie, jakie jest, a więc żeby te dłonie takie, jakie są, z tym, co w nich jest, Jemu pokazać. Cokolwiek by tutaj nie było, lepszego, gorszego, bardziej wyjściowego, mniej wyjściowego, widocznego na pierwszy rzut oka albo bardziej schowanego, żeby zanieść do Niego, pokazać Mu z zaufaniem, w prostocie.
W tej scenie biblijnej spotykamy też towarzyszy modlitwy Mojżesza, którzy go podtrzymują. Może to też podpowiedź dla nas, że modlitwa jest nie tylko ostatnią deską ratunku, jest pierwszą deską ratunku. Tyle spraw dzieje się w nas samych, wokół, bliżej, dalej, często bardzo dramatycznych, wobec których jesteśmy bezsilni, albo nam ręce opadają, albo ze złości byśmy je podnieśli właśnie bardziej na kogoś. A tymczasem to modlitwa jest tym miejscem, tą przestrzenią, tym czasem, gdzie już nie tylko jesteśmy sami ze sobą, ale to wszystko mamy Bogu przedstawić. Od zaraz modlić się. Za kogo? Jak? To jest teraz już zadanie twoje, moje, żeby zaraz po tym, jak to rozważanie się skończy, właśnie tak przed Bogiem na chwilę stanąć i nie tylko własne serce, ale innych też do Niego zanieść. W życiu potrzebna jest zarówno głowa, jak i serce, a w drodze potrzebne nam są owszem nogi, ale potrzebne też są ręce. Módlmy się.